Witam Was, moi kochani. Musimy zamontować tutaj dwa kominki wentylacyjne, czyli wentylacja do pomieszczenia w łazience na dole, w której nie ma. No i tu będzie odpowietrznik do kanalizacji w tym miejscu u góry zrobiony. Jest to tak wymierzone, żeby nie weszło gdzieś tam w krokwie, ani w płatwie, ani w jętki, ani w żadną grzędę nam, z racji tego, żeby inwestor potem mógł sobie kontynuować te podłączenie. I teraz tak, zaznaczam sobie tutaj od środka, dachówka leży fizycznie już tak jak leży, czyli od środka sobie zaznaczam tutaj dziurę, w którą musimy wyciąć, czyli mamy te nasze miejsce już tutaj zaznaczone. No i teraz potrzebujemy tą rurę, która będzie tutaj szła. I teraz tak, rura w ten sposób, czyli oklejamy ten brzeg tutaj, nie na odwrót, żeby ta harmonika tam nie zwisała, z racji tego, że do tego przychodzi jeszcze jeden element z redukcją, czyli od fi chyba tutaj jest 125, o ile dobrze pamiętam, tutaj nie piszę, ale na tamtym drugim piszę. Jak nie zapomnę, to wam pokażę. Strasznie wieje, ale myślę, że coś będzie widać. I teraz tak, odrysowuję sobie tutaj w tym miejscu już tą średnicę. Ona jest tutaj troszeczkę mniejsza, ale to nie szkodzi. Czyli w tym miejscu fizycznie mamy tą naszą dziurę i musimy to obrobić. Czyli tak musimy to wyciąć. No i wystarczy teraz wytnę sobie nożykiem i zaraz Wam pokażę, co dalej. Czyli ta średnica jest o pół centymetra mniejsza, czyli po obwodzie będzie centymetr jeszcze jakby ciaśniej wchodzić niż ta dziura, którą tutaj mamy do ogarnięcia. Dobra, mam wyciętą dziurę w ten sposób. Tutaj wyciąłem sobie pod tym zakładem. Ten zakład zostawiłem, nie wycinam tego. Mam przygotowane 4 elementy tej taśmy systemowej. I teraz tak, zaczniemy sobie od dołu. Chodzi o to, żeby łapnąć tą naszą rurę, przyłapać na razie, czyli mniej więcej w połowie, i zaklejam to, żeby zaszło mi troszeczkę tutaj też na górę. W ten sposób, żeby to złapało. No i teraz wsadzając tą rurę do tej naszej dziury, tam troszkę, żeby przeszło, i tak zostawiam tak teraz pół na pół. No i sklejam sobie tutaj pierwszy element. Paski jadę w tą stronę, żeby one po prostu się dobrze układały. Bo jakbyśmy dawali tak, no to już, no po mojemu jest to złe. Więc w ten sposób sobie to musimy ogarnąć. 4 elementy na razie, żeby przyłapać jakąś tam odpowiednią wysokość, mniej więcej równą. Czyli tak samo tu, żeby zahaczyć i mniej więcej w połowie to przyłapać. No tak to trzeba po prostu oklejać Żeby zlikwidować też ten przeciek, który by mógł powstać. To sobie zostawiłem z racji tego, że ładnie sobie to wywinę, okleję i ta woda, te skropliny. To powtarzam cały czas i będę powtarzał jak mantrę, bo nie ma tutaj żadnych ilości wody. Nieraz mi tam piszecie, że woda będzie lecieć, bo jest tam pas podrynnowy zrobiony. Nie ma tam żadnej wody, tam są tylko skropliny i być może w ogóle nie będzie takiej sytuacji, że tam coś skapnie, ale trzeba być przygotowanym oczywiście. Nie twierdzę, że nie. I też nie robię się tutaj najmądrzejszy, żebyście sobie nie myśleli, że tam filozofuję. Nigdy nie robiłem się najmądrzejszym człowiekiem. Nie jestem alfą omegą, mam prawo do błędów, ale tu jest to tak rozwiązane, jak jest, więc ten, jeżeli chodzi o ten pas podrynnowy, skropliny są tam odprowadzone. Jest to w ten sposób zrobione i inaczej nie będzie. Druga metoda jest oczywiście odprowadzić skropliny do rynny. Też tak można zrobić, ale tutaj mamy taką sytuację, jaką mamy, więc tak to mamy zrobione. Dobra, i teraz tak, tutaj mamy przyłapane. O, mamy przyłapane, że ta rura już jest mniej więcej ustabilizowana. Ona jest na tej wysokości w koło. No i teraz muszę naciąć sobie takich pasków i od dołu będę raz koło razu oklejał to wszystko dookoła. Tutaj nic wielkiej filozofii nie ma. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie gotowe. Czyli paski na około 7-8 cm takie docinam i jadę od dołu, żeby obwodowo to zamknąć. Dobra, mamy oklejone w ten sposób, czyli pod spodem wszystko jechane od dołu do góry, czyli żeby jedna taśma nachodziła nad drugą, żeby nie było po prostu pod włos tak zwany, tylko żeby wszystko tutaj sobie z włosem leciało. No i tutaj dodatkowo jeszcze możemy ogarnąć ten temat dzięki temu, że mamy ten zakład. Nie zawsze ten zakład akurat wychodzi, ale tutaj jest jak jest, więc możemy jakby dodatkowo jeszcze tu dokleić, żeby przybezpieczyć tu. W ten sposób możemy dać i wtedy tu już sobie z jednej i z drugiej strony będziemy mieć jakby te skropliny będą lecieć w ten sposób. Także tutaj akurat jest taka sytuacja. Jeszcze z jednej strony przykleimy. Strasznie wieje dzisiaj. Wczoraj popadał deszcz troszeczkę, ale udało się tutaj coś z tym dachem też podziałać. Zaraz wam pokażę. Same układanie dachówki to już, powiem wam, nie jest jakiś tam wielki problem. Idzie to przyzwoicie. Czyli w ten sposób to tutaj kierunkuję, żeby w razie czego niech sobie to leci. No i tu finalnie jeszcze zamkniemy jednym paskiem i będzie po sprawie. <coughs> Czyli tu już robię w ten sposób.
I mamy tą rurę jakby zabezpieczoną od góry, bo od dołu też trzeba ten proces powtórzyć, ale to zaraz Wam pokażę i pokażę Wam to rozmieszczenie, czemu tak, a nie inaczej. Dobra, i teraz kolejny etap, <clears throat> moi drodzy, trzeba przymierzyć dachówkę, w sensie tą naszą, trzeba założyć tą rurę i położyć dachówkę. I mamy sytuację, widzicie, taką, że ta rura po prostu ciśnie, więc trzeba będzie ją skrócić. Trzeba będzie ją skrócić na tyle, żeby ona delikatnie sobie szła bez żadnego nacisku, bo wcześniej czy później wyciśnie Wam tą membranę do środka, znaczy się tak, to tą taśmę porozrywa. Nie potrzebujemy tego nacisku, nam wystarczy połowę tej rury tutaj, myślę, na spokojnie mogę to tu uciąć. I teraz tak, ona jest tak skonstruowana, czekajcie, obetnę sobie na razie wyżej, tak skonstruowana, czyli jak ślimak idzie, więc musimy to wyciąć do pewnego momentu. No i resztę obciąć. Ten drut stalowy, który tutaj idzie, trzeba będzie obciąć i czyli mamy drucik. Wezmę sobie kleszcze do, tu akurat mamy <coughs> do wiązania, do wiązankowego drutu, ale z Knipeksa ona sobie z tym drutem spokojnie poradzą. Czyli w ten sposób. No i możemy przymierzyć, jak się to teraz ma do wsadzenia dachówki. Jeszcze mam opór, więc jeszcze ją skracam. Także muszę ją skrócić na tyle, żebym mógł tą dachówkę swobodnie położyć, żeby ona mi tutaj nie cisła. Jest to zrobione w ten sposób dłuższe, lepiej niż miałaby być ta rura za krótka. Dobra, dotnę, zaraz wracam. Dobra, mamy dociętą na odpowiednią wysokość i teraz tak, musimy sobie ogarnąć, moi drodzy, jeszcze objemkę, która nam to wszystko tutaj zepnie do kupy. Czyli objemka musi wskoczyć nam tu na rurę. Dobra, zaraz wracam. Ok, teraz mamy ten nasz daszek, który musimy zmontować. Montuje się go na takiej sprężynce tutaj i najlepiej sobie to od razu wsadzić, powiem Wam, żeby potem się z tym gdzieś tam nie męczyć, nie kombinować. Czekajcie, w którą to stronę było? Tak. Tak by to musiało być. Dobra, i teraz jak odwrócimy dachówkę, mamy tutaj do tego wgląd, czyli możemy sobie to spiąć w ten sposób, żeby ta nasza spinka wlazła nam tu. No i w zasadzie cała tutaj filozofia. Coś tu nie chce mi tu pasować.
Czekajcie chwilę, muszę to ogarnąć, bo nie wiem, jak to tam. Sprężynka dość mocno trzyma. Nie wiem, czy to nie na odwrót miało być. W ten sposób. No nie, kurde, dobrze to było. W ten sposób, coś tam nie chce to siąść. Tamte zmontowałem fajnie, posiadały, a tutaj cholera jasna. To co mówię, jak chcę pokazać, to zawsze problem. Czekajcie, zaraz wracam, tylko muszę to rozkminić. Dobra, jednak na odwrót tu miało być. Czyli w ten sposób, że te ząbki idą, podpierają się na tym, a to idzie, wchodzi tutaj nam do tego półokrągłego elementu. No. Dobra, czyli w ten sposób. W ten sposób, no i teraz możemy to sobie tutaj spiąć, żeby wlazła ta spinka. No i teraz tak, po to, żebym obcinał tą rurę na tą wysokość, żeby nie za bardzo się tam męczyć z tym wciskaniem, bo jak ona się położy, ona musi mieć tutaj luz na tyle, żeby nam nie wciskała jakby tej naszej oklejonej membrany. Natomiast musi być też na tyle długa, żebyśmy mogli to wszystko tutaj sobie skręcić. I spinkę ustawiam tu pod górą, mniej więcej na tym elemencie, i możemy troszeczkę ją dokręcić, żeby się tam gdzieś nie zsunęła. Nie spinkę, tylko objemkę. No i teraz element ten wchodzi tu. No i mamy jeszcze na tyle miejsca, żeby to do góry docisnąć. No i tutaj muszę to po prostu skręcić już na gotowo. Kurczę, dojście tu jest słabe, ale dobra. Dobra, i tak możemy teraz to położyć. I mamy tutaj sytuację, że ona ma na tyle luzu i nie wciska nam tej membrany. Także tak to wygląda. Tutaj też musi być pewne, że jest to zaciśnięte do porządku, że nie ma tam jakichś luzów, że ta spinka trzyma. Jeżeli byśmy chcieli zrobić to, moi drodzy, na odwrót, bo ktoś może mówić, że powinno być to zrobione w ten sposób, żeby do tej rury harmoniki sobie potem podłączać. No nie ma opcji ścisnąć tego tutaj w tym elemencie, czyli tutaj tego nie zamontujecie. Nie ma takiej możliwości, żeby to się docisło. Będzie to cały czas luźne, a jak będzie luźne, to nie będzie funkcjonować tak jak powinno, więc tu wchodzi. Zresztą ja wam ten element potem na dole pokażę, jak tam zejdę, zrobić ten tą drugą część. No i mamy dachówkę położoną, mamy okno obrobione jednopołaciowe. Będziemy zaraz jechać też tutaj zakończać tą połać. No i tam będziemy chcieli wstawić okno też, ale nie wiem jak to czas pokaże. W każdym bądź razie tamten daszek będzie już Sebastian docinał, zamykał. No i z tamtej strony tak samo, czyli te etapy będą już tu zakończone. Komin jest zrobiony styropianem, jest tutaj zrobiona też ta cała kapinosik taki, żeby te skropliny spadały pionowo. No i z czoła przyjdzie płytka potem obrobione. No i myślę, że takie wykończenie tutaj zostanie. Jeżeli kolor nie będzie odpowiadał, no to już inwestor będzie musiał sobie pomalować tą listwę, żeby nie zostawiać białej. No i tyle. No i dobra, i tu mi został jeszcze jeden do ogarnięcia. No i dobra, mamy ten zamontowany, dachówka dołożona. No i tutaj tak, żeby ta rura po prostu musi być to na tyle ściśnięte, widzicie, żeby ta rura wam nie spadła. Wiadoma sprawa, po to jest ta objemka, która fajnie to dociska. No dachówka się troszeczkę różni kolorem i różni się kształtem od tych pozostałych, ale z dołu praktycznie tego nie widać, więc nie ma co tam za bardzo się spinać nad tym tematem. Także tak to wygląda. Dobra, idę po spinki. No i tutaj odjadę sobie kawałek i będziemy mogli przygotować. Są tam? To już praktycznie do wyrzucenia się nadaje. Z tego nic nie uzyskamy, chyba że tam, no bez sensu, no nikt tam nie będzie tego łączył. Dobra, i czyli następna jeszcze nam wyjdzie w tym miejscu gdzieś tu, ale muszę odjechać trochę dachówką, żeby dokopać się do tego elementu. No i po drodze jeszcze mamy wentylacyjne montowane, nie wiem czy to widać, ale chyba widać, czyli takie dachówki, nie wiem gdzie one są położone. Gdzie są te wentylacyjne, Darek?
Co?
Aha, tutaj są, czyli taki element z jakimś tam podwyższeniem, żeby te powietrze gdzieś tam się po prostu mogło cyrkulować. Dobra, dokładam to i jadę jeszcze z tamtym kominkiem. Dobra, na tym drugim wam pokażę kawałek od dołu, jak to, żebyście widzieli, czyli jak mamy, zaklejam pół na pół, tak mniej więcej, żeby to wszystko było tu oklejone. No i pierwszo sobie jadę z tym elementem tutaj do tego naszego przecięcia, czyli do tego momentu. I tu doklejam do porządku. No i teraz możemy śmiało już to ściągnąć, czyli rozciągam to od dołu do góry. I kolejny pasek tej taśmy.
Tak samo pół na pół, żeby był zakład. Tu nic nie zaoszczędzicie na tej taśmie. Nie ma opcji. A tu, żeby to wszystko było doklejone. Czyli w jedną stronę tak jadę do samej góry. Tutaj nie mamy tego łączenia, jest sama membrana, ale to nic nie szkodzi. I tak samo stąd potem zamykam tą stronę, czyli w jedną stronę i w drugą stronę, żeby to wszystko mieć święty spokój, że jest to tutaj doszczelnione. No tu akurat u góry tych skroplin będzie najmniej, ale to nie znaczy, że możemy to odpuścić z tym oklejaniem. Trzeba też to zrobić i dlatego paski wzdłuż, żeby one się fajnie układały. I mamy tutaj tą naszą przestrzeń zamkniętą w jedną, w drugą stronę. Tu dokleić, żeby było ok. No i tutaj ta woda raczej nie ma prawa gdzieś tam podciągnąć. Woda. No cały czas gadamy, wiadomo, że każdy mu myśli, że tutaj będzie nie wiadomo ile tej wody. No cały czas powtarzam to już któryś raz z kolei, ale to są skropliny, moi drodzy, nie jest to jakaś tam woda opadowa. Nie dajmy się też zwariować, ale to szczelność musi być zachowana. No to sama zasada działania, jak się robi sufity podwieszane i robi się szczelność przegrody, czyli jak robimy tą folię na sufitach, też musimy zachować szczelność przegrody. Wszystkie elementy typu jakieś tam kable, nie kable muszą być obklejone taśmą systemową, no po to, żeby właśnie to było szczelne, żeby ta woda po prostu te skropliny gdzieś tam po kablu czasami nie, czy tam po jakimś wieszaku, zależy co tam macie, każda dziura musi być zaklejona. Zresztą u mnie jest film na kanale o tym, można sobie zobaczyć, jak żeśmy ogarniali właśnie te membranę przy ociepleniu poddasza, w zasadzie tego pomieszczenia, tam co żeśmy robili rozbudowę i tam jest to wszystko pokazane. Na tej samej zasadzie to było oklejane, tylko że tam było akurat z jednej strony, no bo fizycznie do góry nie było dojścia, wiadoma sprawa, ale to tak samo działa. No i tak sobie muszę to okleić w ten sposób do samej góry. Tu teraz jeszcze jedna ważna rzecz, te elementy, które tutaj mamy już przyklejone, one nie służą jako uszczelnienie, tylko jako podtrzymanie mi tej rury tutaj, no i musimy kontynuować, czyli wchodzimy centralnie na ten pasek tej membrany, nie membrany, tylko tej folii systemowej, taśmy do sklejania, no i kontynuujemy dalej, czyli nie zostawiamy tu, nie jadę wyżej, tylko po prostu tutaj Kontynuuję, czyli dalej pół na pół. Tamten pasek nie istnieje, on jest tylko po to, żeby nam podtrzymał naszą tą rurę, żeby nam nie wpadła do środka. No i kontynuacja. Chodzi o to, żeby cały czas to było z włosem tutaj te nasze przejście. No i tutaj szczelnie to dokleić i będzie wszystko ok. No i tutaj mamy właśnie tą końcową sytuację, czyli mamy przyklejony ten pasek, ale żeby rozprowadzić tą wodę na boki, bo w tej chwili mamy to jakby pod włos zrobione, czyli tu jest pod włos i tu jest pod włos. Więc naklejam tutaj ten finalny pasek jeszcze na ten dodatkowo, żeby to wszystko było z włosem, czyli to, co mówiłem, ten pasek jest tylko montażowy, natomiast tutaj mamy już teraz zamknięte wszędzie w koło, jest po całym obwodzie zrobione, że nie ma nic pod kant taśmy, tylko wszystko idzie tutaj. Najważniejszy jest tutaj ten punkt newralgiczny. Tutaj to wszystko jest i tak jest membrana, natomiast tu w tych brzegach to jest dość ważne. No i dobra, muszę dopasować tak samo jak tam, czyli dociąć rurę, zamontować. No i zejdziemy na dół, zrobić ten dalszy etap od dołu. Dobra, jesteśmy tutaj od wewnątrz, teraz widzicie, wystaje nam jedna rura i druga, czyli tutaj była taka sytuacja, jakbyśmy chcieli to przesunąć, tam jeszcze by szło być może o jedną, ale nie chciałem, żeby były w jednej linii. Tutaj podłączenie tego jest jakby bezproblemowe, żeby wyjechać sobie w tym miejscu, bo tutaj obok tego naszego przepustu, który mamy zostawiony, będzie szła jeszcze jedna rura, czyli to jest do naszego kibelka, tam będzie odpowietrzenie szło do samej góry centralnie i odpowietrzenie będzie robione do tej górnej rury, czyli te gazy pójdą do górnej rury, swobodne podpięcie. Gdybyśmy to przesunęli o jedną dachówkę w tą stronę, byłby problem z racji tego, że jętka, bo znaczy ta grzęda mogłaby przeszkadzać. Nie chciałem tutaj jakby, ma być to swobodne podłączenie i żeby to szło w ten sposób w jednej linii, nie cofać się na dół, żeby te powietrze swobodnie sobie dochodziło. No i tutaj musimy to tak samo okleić. Aha, tu jest jeszcze ta rura, która będzie szła, czyli mamy coś takiego, zaraz Wam pokażę do światła. Czyli tu są te spinki, które pstrykną i mamy ten kołnierz zamknięty na stałe. No i tu mamy kalibrację, czyli od jakichś tam średnic, gdzieś tutaj to pisało, czekajcie, muszę to znaleźć. Tu jest od 125, 110, 100, no i do 75, czyli taką mamy możliwość tutaj podłączenia rurki. Oczywiście wybrałbym 125 jak najbardziej, <clears throat> czy tam 110 te minimum, tej wentylacji, żeby to szło tak jak się należy, ale jest możliwość regulacji. Dlatego ta czarna dziura, ta czarna rura musi być z tej strony wystawiona, żeby tutaj kontynuować dalszy etap tego podłączania tej wentylacji lub tam tych naszych odpowietrzenia do WC. I teraz tak, wiem, że te kominki powinny być wyższe, jestem tego świadomy, ale inwestor też jest tego świadomy i powiedział, że zastosujemy te i nie ma problemu. Znaczy nie ma problemu. Myślę, że nie będzie problemu. Wiadomo, jak tam śniegu napada, to może być różnie, ale tu Wam chcę pokazać kawałek tylko. Czyli ten sam proces. Docinam sobie takie paski. Nie wiem, czy tu coś będzie widać w ogóle. Na razie jeszcze jest ciemno, ale myślę, że coś tutaj będę mógł Wam pokazać. I możemy po prostu jechać teraz tak jakby od góry, czyli w drugą stronę, nie od dołu, tylko od góry zamykam sobie już to na gotowo. Trzeba to dokleić tutaj moim zdaniem, żeby to wzmocnić po prostu. No i tutaj od tego naszego garba, który jest, doklejam jeszcze dodatkowo w ten sposób. No i jadę po kolei po obwodzie do samego dołu. Czyli taka procedura tutaj musi być zastosowana. Być może wystarczyłyby tamte taśmy, które są u góry zaklejone, no ale oczywiście nie będę tego sprawdzał, więc wolę zapobiegawczo tutaj jeszcze poświęcić te 10 minut czasu i zrobić to właśnie w ten sposób. Czyli tak samo jakbyśmy popatrzyli od góry, to mamy też z włosem, każda będzie szła z włosem, czyli tu jadę od góry do dołu, tam jechaliśmy od dołu do góry, żeby to się zazębiało, natomiast jeżeli by był jakiś przeciek jeszcze pomiędzy tymi, to i tak jest nad taśmą idzie to prawidłowo. Także tak to wygląda. Dobra, kleję to tutaj w zasadzie nic więcej nie trzeba jakby tłumaczyć. No i dobra, mamy oklejone, czyli tutaj wszystko w koło. Jest to tak stabilne, powiem Wam, że śpimy spokojnie, że tam coś się nie wydarzy. I tu mamy, widzicie, tego luzu w tym miejscu, tyle, że ta dachówka tam ani nie drgnie. Ona tak ma pracować na swobodnie, po to było ścinane tutaj ten kołnierz, żeby po prostu nam nie wypychało. Jakbyśmy mieli to na chama wciśnięte, to ta dachówka po prostu albo by wbiła nam tą rurę do środka tutaj, albo by był problem, że przy ociepleniu gdzieś tam czy coś byśmy mogli ją wypchać i nie kontrolujemy potem tego, jak dajemy tutaj już wełnę docelowo, czy tam pianę, czy cokolwiek, nie wiem, co tu będzie zastosowane, więc byłby problem. Także, a tamtą zrobimy tak samo jak tu, czyli tu się nic nie zmieni, analogicznie do tego, czyli tak samo będzie oklejona. Także no, chciałem to nagrać tak by szczegółowo, żebyście mogli podpatrzeć mniej więcej, jak to u nas wygląda. No i tyle, myślę. Także z tej relacji to wszystko. Miejcie się, do następnego.